Cześć, dzisiaj chcieliśmy przedstawić pięć powodów, dlaczego wybraliśmy macierz Huawei Dorado.
Dokładnie. Mamy u nas w serwerowni, od roku działa bardzo dobrze, sprawdza się świetnie i chcielibyśmy się po prostu podzielić tym, dlaczego wykonaliśmy ten ruch.
Pierwszy z powodów to pewnie wydajność.
Tak, yy, bo o price to performance powiemy na końcu, ale, ale na początku no przede wszystkim wydajność, tak, bo rzeczywiście borykaliśmy się z takimi problemami wydajności wcześniej, więc yy, wydajność była dla nas bardzo ważna, jesteśmy bardzo zadowoleni, macierz jest bardzo szybka, zresztą na naszej stronie są różne testy pokazujące właśnie jej wydajność, ale dlaczego jest wydajna?
Jak najbardziej.
Bo ma dwa kontrolery pełne active-active, to jest dość unikalne. Nic nie musimy robić, klikać, przypinać zasobów. Sama macierz dba o to, żeby zmaksymalizować wydajność i rozłożyć obciążenie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt pomiędzy kontrolerami.
Jak wygląda elastyczność połączenia? Protokoły.
E, tak, ważny element, braliśmy to pod uwagę, bo jesteśmy integratorem, więc u integratora nic nigdy nie wiadomo, różne projekty, mm, wszystko się zmienia.
Wszystko się zmienia.
Tak, więc potrzebowaliśmy Fibre Channel, potrzebowaliśmy iSCSI, potrzebowaliśmy, potrzebowaliśmy mieć plik, czyli C I F S N F S, bo, bo ta macierz jest, ma opcję oczywiście plikową. Myśleliśmy o tym, że może kiedyś się przyda obiektowe S trzy, a tak naprawdę wybraliśmy RoCE V dwa i z tego korzystamy, czyli, czyli komendy N V M E, które zasuwają po Ethernecie dwudziestopięciogigowym. Bardzo fajne i wydajne rozwiązanie nowoczesne, które, dzięki któremu akurat nie, nie potrzebowaliśmy sieci, sieci Fibre Channel, e, więc super elastyczność. dwa U naprawdę y, chyba więcej się nie da.
Mhm. Wspomniałeś, Piotrze, o elastyczności. Jak to wygląda, jeśli chodzi o elastyczność rozbudowy takiej macierzy?
No tak, no znowuż, ponieważ jesteśmy niewielką organizacją, ale dynamiczną, więc tak, mamy takie osiem dysków N V M E, i w każdym momencie możemy bardzo łatwo dorzucić kolejny dysk. Nie musimy kupować jakiejś paczki dysków, nie wiem, kolejnych ośmiu i wydawać pieniądze, chociaż przez najbliższe ileś lat nie zużyjemy tej pojemności i to ta elastyczność, dodanie dysku, rozszerzenie tej pojemności po jednym dysku była dla nas też, też ważna.
Mhm. A jeśli chodzi o samą konfigurację, u nas w firmie nie ma osób dedykowanych jak gdyby do tego, żeby opiekować się tylko i wyłącznie tą macierzą.
Nie, no jasne, oczywiście. To, to nie jesteśmy organizacją tysiąca osób, gdzie mamy dedykowany zespół sanowy. To jest taki y, agile'owy styl y, pracy, więc, więc tak, no Dorado jest świetny. Ma nowoczesny interfejs z H T M L-em, widziałeś zresztą. Łatwe, proste, klik, klik, kreatory, które pozwalają dosłownie, dosłownie w piętnaście minut uruchomić to urządzenie. Nie ma to nic z takich rozwiązań, które niestety są na rynku, gdzie to pachnie ten interfejs tymi latami dziewięćdziesiątymi.
Mhm.
Tutaj mamy nowoczesny, przejrzysty i łatwy w obsłudze interfejs, tak?
My osobiście nie mamy klastra, aczkolwiek jak to wygląda w rzeczywistości? Możemy postawić takiego klastra?
Tak, możemy w każdej chwili, tak naprawdę wystarczy, że będziemy mieli drugą macierz, jeżeli będą takie wymagania compliance'owe, czy z powodu bezpieczeństwa danych, tak, i będziemy chcieli w drugiej lokalizacji gdzieś postawić tą macierz i mieć klaster metro, czy, czy taki georedundantny, to wystarczą tak naprawdę dwie macierze, nie musimy dokupować żadnych komponentów, w każdym momencie możemy to zrobić i zreplikować i zrobić pełną redundancję naszych danych.
I to chyba najważniejszy powód, tak?
No tak, no najważniejszy powód to, to jest tak, price to performance, tak. Tak jak mówię, no to jest rzeczywiście, oprócz tego, że musi być bezpiecznie, no to yy, słuchajcie, stoi na tym yy, taki klaster VMware'a i czasami sto wirtualek, czasami trzysta, wszystko się zmienia i nie chcemy po prostu wydawać, wiadomo, musi być szybko, ale nie chcemy też wydawać na to jakichś nieskończonych pieniędzy, więc tak w, z naszego przeglądu, jeśli chodzi o ten performance, to, to price rzeczywiście nie ma sobie równych.
Dokładnie.
Więc jak tylko chcecie się więcej dowiedzieć o tym rozwiązaniu, chcecie je wycenić albo potestować, zobaczyć, jak u nas to wygląda, czy wypożyczyć boksa na testy, dokładnie, zapraszamy, skontaktujcie się, porozmawiajmy o tym.
Dokładnie. Zapraszamy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.